Długo zastanawiałam się, czy ten moment kiedykolwiek nadejdzie, ale okazuje się, że chyba właśnie się przełamałam. Witajcie w pierwszym odcinku mojego vloga. Nie powiem, że to będzie daily vlog, bo jestem święcie przekonana, że <laughs> nie zmuszę się do tego, żeby codziennie na tyle ciekawie opowiadać o swoim życiu i tym, co się dzieje, żeby robić to faktycznie dzień w dzień. Natomiast zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jadę aktualnie na mecz dziewczyn z Korona Handball. Na pewno nie wiecie, że kiedyś trenowałam piłkę ręczną i czasami z sentymentu po prostu lubię sobie spojrzeć, jak tam dziewczyny sobie radzą. To dziewczyny, z którymi tak naprawdę ja powinnam grać teraz w jednej drużynie. No ale z różnych względów tak się życie potoczyło, że mnie tam na tym boisku nie ma. Ale w sumie może lepiej, że nie będzie mnie na boisku, bo to oznacza, że mam tabletowo, a jeżeli mam tabletowo, to znaczy, że jestem szczęśliwa i wy chyba też jesteście, bo dostarczam wam fajnych materiałów całkiem sporo o nowych technologiach, właściwie w większości urządzeniach mobilnych. I mam nadzieję, że wam się to podoba, bo ja jak najbardziej lubię to robić dla was. Okazuje się, że zaparkowanie przy hali sportowej w Kielcach na Krakowskiej jest na tyle trudne, że trzeba poszukać miejsca gdzie indziej, bo nagle wszyscy stwierdzili, że przyjadą sobie na mecz naszych dziewczyn. W sumie z jednej strony fajnie, bo to oznacza, że frekwencja powinna być całkiem zadowalająca, no ale z drugiej trzeba pojechać dookoła, żeby sobie gdzieś znaleźć miejsce. A wydaje mi się, że koło Lidla takowe miejsce się znajdzie. Zobaczymy, a przede mną jedzie policja. Miejmy nadzieję, że mnie nie zatrzyma. Ale w sumie nie ma za co. Przecież jestem bardzo dobrym kierowcą. W życiu byłam uzależniona od różnych rzeczy, ale nigdy od żadnych używek. Aktualnie moje największe uzależnienie to chyba jednak pracoholizm, nowe technologie, podróże, co prawda nie wiem w której kolejności najbardziej, ale wcześniej był to też sport, a właściwie piłka ręczna, którą trenowałam codziennie. Treningi o 7:30 rano oznaczały pobudkę około 6:00. Zdajecie sobie sprawę, że to było straszne? No, to teraz właśnie idę na mecz dziewczyn z mojego rocznika w sumie. No zobaczymy, jak sobie radzą aktualnie w lidze.
No i muszę Wam powiedzieć, że całkiem mi się podobało to, co widziałam, chociaż pierwsza połowa nie zapowiadała, że będzie aż tak dobrze. Ostatecznie wygrałyśmy 32-20, czyli 12 bramkami przewagi. To było super. Pierwsza połowa zakończona porażką jedną bramką, przegrywałyśmy. W sumie na farcie tamte dziewczyny z Olkusza jakoś udało im się wyprowadzić taką małą przewagę. Natomiast w drugiej połowie, zwłaszcza w drugiej połowie drugiej połowy, no to już był pogrom ze strony Korony Handball i naprawdę można było to, nie powiem, że podziwiać, ale bardzo przyjemnie się to widowisko oglądało. Muszę wam powiedzieć, że czasami żałuję, że zakończyłam moją karierę piłkarską, bo jednak, kurczę, piłka ręczna jest bardzo fajnym sportem, dość mocno kontuzyjnym, o czym zresztą sama się przekonałam nieraz, ale jednak, kurczę, ta rywalizacja zawsze dodawała jakiegoś takiego fajnego smaczku w życiu. No ale trzeba było zakończyć swoje działanie w tym kierunku. Poszłam trochę inną drogą, ale w sumie nie żałuję, bo gdybym w dalszym ciągu trenowała i robiła to zawodowo, no to prawdopodobnie tabletowo by nie było i na pewno nie mogłabym sobie pozwolić na tak dużo podróży jak w tym momencie. O sporcie już trochę było, no to teraz skupmy się na tym, czym naprawdę zajmuję się na co dzień. Tak jak widzicie, to wcale nie jest wystawka. Tak wygląda zawsze moje biurko. Główny telefon zawsze mam postawiony przed sobą, żeby widzieć, co się dzieje, jeżeli ktoś do mnie dzwoni czy pisze. No i całe mnóstwo sprzętu testowego. To oczywiście nie są wszystkie urządzenia, które testuję, ale P9 Lite 2017 i P9 Lite 2016, czyli poprzednia generacja tych dwóch modeli, pojawiło się dziś porównanie na tabletowo. OnePlus 3T przybył do mnie dzięki Mobzilli, dzięki Paweł Wielkie. Jego recenzja będzie w przyszłym tygodniu. Aktualnie skupiam się na recenzji tego cuda, czyli Redmi Note 4X od Xiaomi. Nie wiem, jak Xiaomi to robi, ale wszystkie smartfony tej marki mają coś w sobie i naprawdę warto je przetestować. Natomiast dwa najciekawsze urządzenia w tym momencie, które mam u siebie, no to niewątpliwie Samsung Galaxy S8 Plus i LG G6. Dla tych, których to może interesować, no to LG G6 jest aktualnie w sprzedaży za 3300 zł, natomiast S8 kosztuje 3499 w wersji mniejszej, a większy, czyli ten właśnie konkretnie model, kosztuje 3999. Strasznie dużo pieniędzy i w życiu bym tyle nie wydała na smartfona. Natomiast najfajniejszy sprzęt, jaki mam u siebie, jeśli chodzi o sprzęt mobilny, z którego ja korzystam na co dzień, i to jest mój sprzęt, taki podróżniczy bym go nazwała. Ale tak jak widzicie, w tym momencie nie mam innego laptopa na biurku przed sobą.
bo pożyczyłam mojej przyjaciółce, mam nadzieję, że karma wraca. Największa wada tego modelu to jest jedno, tylko jedno złącze USB-C w obudowie. No a to właśnie oznacza, że jeżeli cokolwiek chcę do niego podpiąć, muszę użyć przejściówki. No i ta przejściówka jest w zestawie, co najważniejsze, aczkolwiek no, słabe jest to, że trzeba o niej pamiętać za każdym razem, jak gdzieś jadę. Do tego w urządzeniu nie ma micro SD, więc muszę mieć kolejny adapterek, który podpinam sobie w USB pełne. To z kolei podpinam do USB-C w urządzeniu, w UX390 i taki dzyndzelek mi tu zwisa. Na szczęście wszystko działa bez żadnych zastrzeżeń, aczkolwiek zawsze zabieram ze sobą na wyjazdy tę przejściówkę, adapter do micro SD, no i jeszcze dysk SSD, który jest naprawdę mega pomocny. Mam na nim wszystkie potrzebne dane. Ma 250 GB. No jak widzicie, zostałam w podziękowaniu za współpracę od firmy Adata. Bardzo fajny, miły dodatek. No i tak jak widzicie, jest niby sobotni wieczór, a ja wcale nie zamierzam imprezować. I to jest właśnie moje życie. Po prostu pracoholizm. Mam nadzieję, że wy jednak poimprezujecie za mnie. A, no i pamiętajcie, że moją maksymą jest... No nie powinnam wam tego czytać, ale sami możecie sobie przeczytać, co jest na tym kubku napisane. Mam nadzieję, że nie wyleję wody, która znajduje się w środku. Ale wydaje mi się, że ten tekst jest znaczący. Zdążyliście przeczytać? Mam nadzieję, że tak. Jak się nie ma, co się lubi, to trzeba, żeby to mieć. I właśnie z takiego założenia wychodzę. Zdrówko!